A ty grasz w tym?
Byłam Goplanu, ale mam karę i zostałam zdegradowana do jej sługusa. Za wagary.
Chochlik?
Skierka.
Pogadam z granicami, poproszę ich, żeby wrócili.
Nie zapłaciłeś ich.
Zapłaciłem. Tylko że oni chcieli dwa razy więcej.
Całe życie się za ciebie wstydziłam. I dzisiaj też się wstydzę.
Fajny kostium. Mogłabyś w nim grać Rigoletta. Kojarzysz? Z opery paryskiej?
Nie byłam w paryskiej operze.
Że cały budynek jest obwieszony wielkimi plakatami Rigoletta.
Dziwnie się pan zachowuje.
Pierre Corneille znajduje się w gmachu Opery Paryskiej. No, przecież trzeba się bardzo postarać, żeby tego nie zauważyć.
To obsesja na punkcie Paryża czy licealistek?
Po prostu dociekliwość.
Стій! Ви куди?
My Ukraińcy.
А вдіта як ляшка.
To my u Lachów wkrali.
Przeżegnaj się йому. Бачиш?
Otcze nasz, iże jesi na niebesich, da świętycja imię Twoje, da przyjdzie carstwie Twoje.
Дитина хоче їсти. Ми хотіли тебе зарізати, а ти українка.
Kasia, dlaczego ty płaczesz?